Czym jest suwmiarka? No to wszyscy wiedzą. Kojarzymy ją dzisiaj z czymś takim, czyli z suwmiarką elektroniczną. Ale starsi widzowie wiedzą, że kiedyś suwmiarki wyglądały tak i nie miały wyświetlacza oraz nie potrzebowały wymiany baterii. A propos baterii, elektroniczna suwmiarka staje się zupełnie bezużyteczna, kiedy zabraknie jej prądu, a często się tak zdarza, zwłaszcza kiedy korzystamy z niej rzadko i nie wymieniamy baterii. No i właśnie dzieje się to zazwyczaj wtedy, kiedy jej najbardziej potrzebujemy, a suwmiarka taka zwykła, tradycyjna, taka z noniuszem, zawsze jest gotowa do działania. No dobra, elektroniczne suwmiarki też są fajne. Jeśli działają, no to również są bardzo przydatne, użyteczne i lepiej, a przede wszystkim szybciej odczytuje się z nich wynik pomiaru. Ponieważ ostatnio jedna z moich suwmiarek elektronicznych przestała prawidłowo działać, zainteresowałem się, jak właściwie jest ona zbudowana, na jakiej zasadzie działa i jak to się dzieje, że dzisiaj można kupić ją dosłownie za 20 zł i nadal okazuje się ona dosyć precyzyjnym przyrządem pomiarowym. Większość informacji, jakie możemy znaleźć w sieci na temat suwmiarek elektronicznych, to głównie ich rankingi, to czyli która jest lepsza, analizuje się tam błędy pomiarowe oraz istnieją również poradniki, jaką suwmiarkę kupić oraz że suwmiarką można mierzyć wymiary zewnętrzne, wewnętrzne oraz głębokość. Natomiast rzadko można spotkać opis działania elektronicznej suwmiarki. Zatem w tym odcinku spróbuję Wam wyjaśnić, jak właśnie takie coś działa i jak jest zbudowana suwmiarka z wyświetlaczem. Ale zanim to zrobię, warto jeszcze na chwilę wrócić do budowy zwykłej takiej suwmiarki bez wyświetlacza, bo takie informacje mogą nam się przydać. Zacznijmy od opisu tak zwanego noniusza w suwmiarce. Noniusz to taka specjalna skala jak gdyby, dzięki której przy pomocy prostego triku znacznie możemy zwiększyć dokładność odczytu suwmiarki. No bo wyobraźmy sobie, że tutaj na tej górnej, nieruchomej części suwmiarki mamy zwykłą skalę w milimetrach. Wyobraźcie sobie, co by było, gdybyśmy tutaj na tej dolnej, przesuwającej się części mieli po prostu zwykłą kreskę i chcieli mierzyć suwmiarką w ten sposób, że patrzylibyśmy, jak ta kreska, gdzie ta kreska, do którego miejsca dochodzi i ocenialibyśmy na oko. Oczywiście milimetry tutaj bez trudu odczytamy, czyli dokładność tej naszej suwmiarki byłaby 1 milimetr w sumie, bo tak naprawdę trudno ocenić, czy w tej chwili mamy 15,5 mm czy 15,6. Oko jest na to zbyt mało precyzyjne, czyli nie możemy mierzyć suwmiarką tak jak mierzymy metrem zwykłym, taką miarką zwijaną, no bo nasza dokładność pomiarów wynosiłaby 1 mm, a oczekujemy czegoś lepszego. Suwmiarka natomiast ma coś takiego jak noniusz. Zauważcie, że na tym elemencie, który tutaj się przesuwa, nie ma po prostu zwykłej kreski, tak jak mówiłem, a jest tych kresek tam znacznie więcej. Czasem 10, czasem 20, czasem jeszcze więcej. Będąc jeszcze dzieckiem, znalazłem w szufladzie taką właśnie podobną suwmiarkę u mojego dziadka, no i ucieszyłem się, że teraz będę mógł wszystko mierzyć. Oczywiście mierzyłem ją w ten sposób, jak mówiłem, czyli odczytywałem pomiar patrząc, gdzie na skali znajduje się pierwsza kreska, ta przy zerze. A po co są te kolejne kreski? No nie miałem zielonego pojęcia. Dopiero mój dziadek wyjaśnił mi, że właśnie dzięki tym kolejnym kreskom można mierzyć z dokładnością nawet do 0,05 mm, a nawet, jak widzicie, ta suwmiarka mierzy do 0,02 mm. Te kolejne kreski to właśnie jest noniusz. Jak się posługiwać noniuszem, to również większość z Was pewnie wie, ale na wszelki wypadek, jakby ktoś jednak nie wiedział, no to spróbuję to wyjaśnić. Tak to wygląda w powiększeniu. Tu na górnej ta zielona skala to jest ta nieruchoma część suwmiarki, a ta żółta to jest to, co się przesuwa, czyli to jest tak zwany właśnie noniusz. Wyjaśnię Wam to na przykładzie chyba najprostszego noniusza. W tym przypadku noniusz to nic innego jak odległość 9 mm podzielona na 10 części. Czyli kiedy zrównamy 0 na skali z zerem noniusza, to widać, że kończy się ona, noniusz kończy się na 9 milimetrze. Jeśli teraz przesuniemy nasz noniusz po skali, powiedzmy tutaj gdzieś, no to odczytujemy to w ten sposób, że 0 znajduje się na raz, dwa, trzy, na trzecim, powyżej trzeciego milimetra, czyli mamy 3 milimetry i jakąś część milimetra. I teraz patrzymy, która kreska noniusza pokrywa się z kreską na skali. W tym przypadku jest to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I mamy odczyt, czyli nasza odległość w tej chwili wynosi 3 dokładnie i 0,7 mm. Jeśli byśmy przesunęli to gdzieś dalej, powiedzmy, że tutaj, to mamy 7 i raz, dwa, trzy, 0,4 mm. Czwarta kreska, zobaczcie, tylko czwarta kreska pokrywa się ze skalą tą nieruchomą. I w ten sposób właśnie działa noniusz. W tej chwili mamy 8 i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 8,5 mm. Zresztą widać, że ta kreska zerowa jest mniej więcej na połowie między jedną a drugą kreską. Dokładnie w ten sposób odczytujemy odległości na suwmiarce przy pomocy noniusza. Przy takim podziale jak noniusza jak tutaj, czyli kiedy noniusz ma tylko 10 części, Mamy dokładność do 0,1 mm, ale oczywiście noniusz może być dłuższy, on może mieć więcej tych części, na przykład 19 mm może podzielone być na 20 części i wtedy mamy dokładność już 0,05 mm. Oczywiście nie możemy bez końca powiększać noniusza, rozciągać go bardzo dużo, bo w końcu przestaniemy odróżniać, które dokładnie kreski pokrywają się na noniuszu, ale suwmiarki mechaniczne, na przykład tak jak ta tutaj, co Wam pokazywałem, może mieć dokładność do 0,02 mm i nadal można taką mierzyć bez trudu. Dla większego komfortu używa się także suwmiarek zegarowych, takich jak widzicie na fotografii. Noniuszy używa się także w mechanicznych mikrometrach i dzięki nim uzyskuje się dokładność pomiaru 0,001 mm. Dla porządku dodam jeszcze, że słowo noniusz pochodzi od nazwiska królewskiego kartografa z Portugalii, Pedro Nunesa, który żył w XVI wieku i jako pierwszy wpadł na pomysł zwiększenia dokładności pomiarów w ten właśnie sposób. Anglosasi na noniusz mówią często skala Verniera, a to z kolei na cześć Pierre'a Verniera, francuskiego matematyka, który jako pierwszy skonstruował przyrząd pomiarowy z użyciem noniusza i przyrząd ten służył do pomiarów kątów w astronomii. Pierre Vernier żył na przełomie XVI i XVII wieku. No dobrze, wiemy już, jak działa suwmiarka mechaniczna, a raczej jak się nią mierzy, a jak działa suwmiarka elektroniczna. Aby się tego dowiedzieć, spróbujmy na początek po prostu rozebrać sobie taką i zobaczymy, co w środku znajdziemy. No to rozbierzmy sobie naszą suwmiarkę. Na początek wyciągnę z niej baterię, która też już dogorywa. Z tej strony zaczniemy od odklejenia naklejeczki. I tu mamy 4 śruby. Musimy jeszcze odkręcić te dwie śruby na końcu, żeby można było zsunąć nasz ten ruchomy element ze skali. Zobaczcie, tak wygląda ta przesuwna część. Tutaj są takie dwie jakby sprężynki i możemy teraz zsunąć, tu jest jeszcze to, i możemy teraz zsunąć całkowicie naszą suwmiareczkę stąd. No i tak to wygląda. Tak wygląda płytka. Możemy sobie ją nadal odkręcić. Zobaczymy, co jest z drugiej strony. Te śrubeczki są jeszcze bardziej drobne. Tak to wygląda z tej strony. Zobaczcie. Tutaj mamy wyświetlacz.
Taki zwykły LCD-ek malutki. Tu mamy ten gumowy strip, który przylega do płytki. Tutaj mamy drugi. Tu jest rameczka, tu są przyciski. Trzy sztuki. No tu już nie ma nic, oprócz tego pokrętła. I zobaczcie. Weźmy sobie tą płytkę teraz na mikroskop i obejrzyjmy sobie ją z bliska, bo tak to chyba tutaj niewiele widać. Niestety to powiększenie, które tutaj widzicie, to jest najmniejsze, jakie mogę osiągnąć. Niestety nie mam jeszcze soczewki Barlowa do tego mikroskopu, dlatego nie mogę jakby z większej odległości, nie możemy z większej odległości obejrzeć tej płytki. No ale spróbujmy. Tutaj oczywiście pod tą kroplą plastiku znajduje się główny układ scalony, właściwie jedyny układ scalony, jaki mamy tutaj w naszej suwmiarce. To jest taki jakby mózg całego naszego urządzenia. Spod tej masy zalewowej, jak widzicie, wychodzą ścieżki. Ścieżki te idą przede wszystkim do pól wyświetlacza. Tutaj widzimy pola stykowe dla wyświetlacza. Tutaj widzimy jedno z pól dla przycisku. Pamiętacie, że przyciski były 3, a tutaj mamy, zobaczcie, 1, 2, 3 i 4 pola dla przycisków. Zatem tutaj mamy jakiś nadprogramowy przycisk, który nie jest uwzględniony w czasie używania suwmiarki normalnie. Tutaj mamy rezonator kwarcowy, który jest nieodłącznie związany z każdym mikrokontrolerem, mikroprocesorem. Tutaj mamy styki, pola stykowe i uchwyt do baterii. Tutaj, co ciekawe, mamy takie czteropinowe gniazdo stykowe i to jest gniazdo komunikacyjne, ponieważ tutaj mamy na tych skrajnych pinach prawdopodobnie jest masa i zasilanie, a na tych dwóch pinach mamy sygnały I kwadrat C, czyli są tu sygnały SCK i SDL, czyli zegar i dane. I tutaj można podłączyć się z jakimś innym mikroprocesorem czy układem Arduino i sczytać sobie informacje. Przypuszczam, że również przez to złącze komunikacyjne ten procesor był programowany być może. Oczywiście tylko raz i na stałe. Nie da się sczytać programu, bo jest on zapewne zabezpieczony. I to tyle, jeśli chodzi o tą stronę płytki drukowanej, ale nas bardziej interesowałaby ta druga strona. I zobaczcie, tutaj mamy coś ciekawego. Są to takie jak gdyby pola, odizolowane pola prostokątne. Jak można zauważyć, są połączone z drugiej strony tymi przelotkami, czyli one tworzą takie grupy po 4. Ich jest chyba wszystkich 64, o ile pamiętam. A tutaj na dole mamy kolejne pole, tym razem jedno, to tutaj, które jest również połączone tą przelotką i ta przelotka akurat chyba znajduje się pod, tak, ona się znajduje pod układem, pod tą kroplą. Zatem można przypuszczać, że mamy tutaj do czynienia z jakimś rodzajem czujników pojemnościowych, coś w rodzaju takich czujników, jak mamy w ekranie dotykowym na przykład. Że no na pewno należy wykluczyć, że tutaj występuje jakieś styki, które się ze sobą łączą elektrycznie. No na pewno nie ma, nic takiego nie mamy, bo jak widać te wszystkie pola są odizolowane soldermaską, zatem z jakimś działaniem na zasadzie pojemności elektrycznej. To spróbujmy zedrzeć sobie tą naklejkę, którą tutaj mamy. Z tej strony coś nie idzie. Może z tej pójdzie. O, lepiej. No prawdopodobnie nasza suwmiarka już się nie będzie nadawała do użytku i niestety klej pozostał, ale widać, że tutaj mamy takie dziwne pola. One jakby są, zobaczcie, one wyglądają jak, tak to wygląda z bliska. Ja to jeszcze wezmę pod mikroskop, wam pokażę. One wyglądają jak takie obok siebie poustawiane litery T i tutaj nie ma żadnych elementów elektronicznych, to po prostu są takie wytrawione pola ze szczelinami i to są jakby drugie części naszych elementów pojemnościowych. Weźmy to pod mikroskop, będzie lepiej widać. Udało mi się zmyć trochę tego kleju tutaj, zobaczcie, i tak to wygląda. Widać, że są to takie litery T jakby ustawione obok siebie, przedzielone takimi słupkami i te wszystkie elementy są od siebie oddzielone, czyli mamy tutaj wiele takich elementów i te górne elementy, te litery T są całkowicie jakby takimi wyspami, zobaczcie, one nie są z niczym połączone. Natomiast te elementy są połączone tutaj dołem ze sobą, tworząc jeden elektryczny układ. Nie ma tutaj, tak jak mówiłem, żadnych elementów elektronicznych pod spodem, są to po prostu takie, to jest taki wzór wytrawiony na płytce drukowanej. Oczywiście w czasie pracy te pola z niczym się nie stykają elektrycznie z tamtymi polami na tej płytce drukowanej. One są oddzielone, pamiętacie, tutaj zdarłem naklejkę i ta naklejka była izolatorem, to nie była naklejka z folii aluminiowej, tylko plastikowa. Pełniła jednocześnie funkcję izolującą i również funkcję przekładki dielektryka dla tych właśnie kondensatorów. No dobrze, podejrzewamy, że nasza suwmiarka działa na zasadzie sprzężenia pojemnościowego elementów na płytkach i na skali. Ale jak to działa, jak to możliwe, że tutaj mamy dosyć dużą dokładność, no to tego na razie nie wiemy. Zapewne można wykluczyć, że zachodzi tu jakiś bezwzględny pomiar pojemności i na tej podstawie wyznaczane jest przesunięcie, ale gdybyśmy popatrzyli na te wytrawione pola w kształcie liter T na skali suwmiarki i na te pola na ruchomej płytce, na te drobne pola na ruchomej płytce drukowanej, to można zauważyć, że te dolne części liter T przesuwają się ponad tymi drobnymi prostokątami na płytce ruchomej, natomiast górne części liter T przesuwają się ponad tym tutaj, tym prostokątem jednolitym. Inaczej mówiąc, te gęściej rozmieszczone szczeliny, te na dole, są zawsze nad drobnymi polami, a te rzadziej rozmieszczone nad tym jednolitym prostokątem. To potwierdza naszą teorię, moją teorię, że to prostokątne pole na płytce, to tutaj, ono pośredniczy w przenoszeniu pojemności elektrycznej z wzoru na skali na te właśnie pola pomiarowe, tak je nazwijmy. Zrobiłem zdjęcie, powiększenie naszych tych pól pomiarowych, tych drobnych prostokątów i tych tutaj literek T na skali. No i zobaczcie, tak to się tutaj pokrywa. Widać, że na każdą taką jakby odległość tutaj na skali mamy jedną grupę jak gdyby tych drobnych pól pomiarowych. One, jak pamiętamy, są połączone tam z drugiej strony, więc wygląda na to, że w pozycji wyjściowej każda czwórka pokrywa się tutaj jakby z polem tym, na przemian z polem tym połączonym i tym należącym do litery T, tym odizolowanym. I na początku myślałem, że jest to coś w rodzaju takiego zwykłego noniusza, czyli na przykład, że tutaj to pokrywa się, ale tu na końcu już ostatniego drobnego prostokąta będzie przesunięcie i dzięki temu działałoby to na zasadzie takiego jakby noniusza, tak jak mieliśmy w mechanicznej suwmiarce, ale okazało się, że chyba nie. I żeby się upewnić, zrobiłem jeszcze większą skalę, zobaczcie, aż taką, żeby się przekonać, czy rzeczywiście te pola się pokrywają. No i okazuje się, że się pokrywają, to jest ta sama skala, pod mikroskopem zrobiłem zdjęcia, zobaczcie. Każda czwórka tu idealnie się, jakby każde te cztery pola mieszczą się w zakresie tego jednego pola na skali. Także nie ma tutaj żadnego przesunięcia i działa to w ten sposób, że zobaczcie, kiedy tu mamy pozycję wyjściową, czyli każda grupa znajduje się w obrębie jednego pola na skali. Natomiast kiedy przesuniemy o jeden ząbek w ten sposób, to zobaczcie, te trzy pola znajdują się nadal w obrębie tego pola na skali, natomiast to jedno znajduje się już w obrębie tych drugich pól, czyli to znajduje się tu, to znajduje się tu i tak dalej. Także każde przesunięcie o jeden powoduje zmianę tutaj w przegrupowaniu tych wszystkich pól, ponieważ one są na zmianę ze sobą. Także prawdopodobnie ten raster jest zachowany i nawet przy braku tego jakby elektronicznego noniusza to działa w ten sposób, że po prostu każde przesunięcie o jeden ząbek powoduje jakby przeskok pojemnościowy, taki jakby przeskok do kolejnej grupy pól i w ten sposób to działa. Tak sobie to wyobrażam, bo no nie widzę innego wyjścia. Myślałem, że to działa na zasadzie takiego noniusza, ale chyba raczej nie. Wydaje mi się, że to tak nie działa, ponieważ tu mamy już mocne powiększenie i nadal to wszystko się pokrywa. Oczywiście przypominam, że pomiar suwmiarką elektroniczną to jest pomiar względny, czyli możemy sobie w każdej chwili, w każdym miejscu na skali suwmiarkę wyzerować i mierzyć od tego miejsca w tą i w tą stronę. Zatem Nie jest to pomiar bezwzględny, nie mierzy ona absolutnego położenia szczęk suwmiarki na tej jakby skali, tylko liczy przesunięcia, raczej liczy te impulsy, zlicza je po prostu układ elektroniczny. Robi to bardzo precyzyjnie właśnie dzięki tym grupom tutaj tych pól pojemnościowych. No i fajnie, wszystko super, ale wiemy na razie tylko, na jakiej zasadzie działa pomiar tego przesunięcia szczęk suwmiarki, a dobrze byłoby się też dowiedzieć, jak naprawdę jest to realizowane. Oczywiście nie dowiemy się żadnych szczegółów i nie obejrzymy sobie schematu ideowego takiej suwmiarki, zwłaszcza że jej praca oparta jest o mikrokontroler i program sterujący, do którego nie mamy dostępu, ale już schemat blokowy udało mi się znaleźć. Znalazłem go w dokumencie, który pochodzi z Europejskiego Urzędu Patentowego i dotyczy patentu na tak zwany pojemnościowy przyrząd do pomiaru kąta i długości. No, patent to został zgłoszony już w roku 1984, a data jego publikacji to rok 1991, więc już dosyć sporo lat temu. Tak to wygląda. Widzimy tutaj naszą ruchomą płytkę, tą oznaczoną numerem 34, która przesuwa się po nieruchomej skali, czyli po tym. I tutaj mamy numer 33. Wiemy, że na tej skali mamy wytrawiony wzór w kształcie tych liter T. Tutaj akurat na tym rysunku jest trochę inaczej, zobaczcie, bo te litery T są jakby przeplecione, czyli jedne są normalnie, drugie są do góry nogami. W związku z tym mamy również te dwa pola zbierające. U nas jest tylko jedno, a tutaj są dwa te pola. Niestety nie wszystkie bloki są tutaj szczegółowo opisane, ale widać, że na przykład blok numer 20 jest nadajnikiem trzech sygnałów. No w naszym przypadku są to cztery sygnały, ponieważ tutaj są opisane tylko, że każda trójka, zobaczcie, każda trójka jest grupą, natomiast u nas każda grupa składa się z czterech pól, więc tu jest trochę inaczej. Zatem moduł 20 jest generatorem czterech sygnałów prostokątnych w przypadku naszej suwmiarki. Mają one tę samą częstotliwość i amplitudę, ale są przesunięte w fazie względem siebie o 90 stopni. No, w przypadku trzech sygnałów byłoby to 120 stopni, tak jak w silniku trójfazowym prądu przemiennego. Sygnały te sprzęgają się poprzez pojemności pól na skali suwmiarki, czyli poprzez te pola tutaj sygnały z pól pomiarowych, czyli z tych drobnych, sprzęgają się z tym jednym polem, nazwijmy je polem zbierającym. Jeśli teraz nasze pola pomiarowe przesuwają się, to zmienia się faza poszczególnych sygnałów, no bo pola zbierające otrzymują sygnały z ciągle zmieniającą się fazą, no bo kolejne te czwórki pól cały czas wysyłają sygnały przesunięte w fazie, bo raz jest jedna tylko poza tą czwórką, czasem dwie, trzy i tak dalej. Ponieważ nasz elektroniczny jakby noniusz, nazwijmy to jednak noniuszem, zawsze faworyzuje punkt, który pokrywa się ze szczeliną pól pośredniczących, czyli te pojemności jak gdyby przeskakują z jednego pola na drugi, czy raczej z grupy pól. Procesor wykrywa takie przesunięcie i pojawia się sygnał różnicowy tutaj, który jest wzmacniany w module numer 43, a moduł 22 to jest detektor przejścia przez zero. No oczywiście tych punktów, tych przeskoków jest dużo, każdy jest odpowiednikiem ułamka milimetra, zależnie od dokładności suwmiarki. Czasem elektrody są dwie, tak jak tutaj, te zbierające są dwie, u nas, tak jak mówiłem, jest jedna. Tutaj pewnie jest różnicowo to robione, a u nas jest to mierzone względem masy. Dzięki takiemu noniuszowemu rozmieszczeniu tych pól pojemnościowych na płytkach mamy tak gęsty i precyzyjny odczyt przesunięcia długości. No pozostałe moduły na schemacie to zapewne liczniki, dekodery, sterownik wyświetlacza oraz moduł obsługi przycisków, komunikacji i zasilania. Tak jak już wspomniałem wcześniej, w suwmiarce znajduje się złącze to czteropinowe, to I kwadrat C, które może służyć tutaj do komunikacji z mikrokontrolerem. Zapewne zapis i odczyt programu sterującego jest tutaj zabezpieczony, ale jest wiele stron w sieci, gdzie można poczytać sobie, jak właśnie podłączyć suwmiarkę na przykład do Arduino i odczytywać z niej bezpośrednio pomiar już na monitorze na przykład komputera, czyli de facto otrzymywać te same dane, które odczytujemy z wyświetlacza. No, mówiąc szczerze, nie jest to dla mnie zbyt fascynujące. Bardziej interesowałaby mnie jakaś przeróbka, która powodowałaby na przykład dłuższą pracę baterii w takiej suwmiarce, bo jej główną wadą jest właśnie to, że dość szybko pada, dlatego że nawet po jej wyłączeniu, po wyłączeniu przyciskiem, układy elektroniczne suwmiarki nadal pobierają niewielki prąd z baterii. Najprostszym rozwiązaniem byłoby po prostu zamontowanie jakiegoś mechanicznego przełącznika, wyłącznika raczej, fizycznego takiego, ale musiałby on być bardzo malutki, bo miejsca pod wyświetlaczem nie ma zbyt dużo tutaj, no może by gdzieś tu się dało go zmieścić. Jeśli uda mi się taki wyłącznik znaleźć, który by się tutaj zmieścił, no to na pewno sobie w mojej suwmiarce go zamontuję. No i mam nadzieję, że dzięki temu nie będę już narzekał na to, że wtedy, kiedy potrzebuję suwmiarki, to ona nie działa albo działa źle, ponieważ kiedy bateria się wyczerpuje w suwmiarce elektronicznej, to ona głupieje po prostu. No nie wszystkie modele, ale większość niestety tak się zachowuje. I to już wszystko. Mam nadzieję, że już wiecie, jak działa elektroniczna suwmiarka i dzięki temu będziecie już spać spokojniej. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Jeśli się spodobał, dajcie łapę w górę. Ja jak zwykle bardzo serdecznie Was pozdrawiam i do następnego razu.